Dzień, w którym wszystko się cofnęło. BennyBear rozprostował swoje futrzane łapy i ziewnął, wytaczając się z łóżka. Coś było nie tak. Po pierwsze, na zewnątrz było zupełnie ciemno, ale ptaki ćwierkały, jakby był poranek. Mrugnął i przetarł oczy, wyglądając przez okno swojego przytulnego domku na drzewie. Ruby? Zawołał do swojego najlepszego przyjaciela, który mieszkał w norze poniżej. Jesteś obudzony? Chwilę później uszy Ruby Rabbit wyskoczyły z trawy. Benny, dlaczego słońce wschodzi nocą? Miałem cię zapytać o to samo. Razem wpatrywali się w jarzące się pomarańczowe słońce, wspinające się po rozgwieżdżonym niebie. Unosiło się jak jasny balon, rzucając długie cienie na drzewa, podczas gdy sowy pohukiwały zdezorientowane. Ruby drgnęła nosem. A ty to słyszysz? Benny słuchał uważnie. Zwykła poranna, leśna melodia, ćwierkające ptaki, brzęczące pszczoły była odtwarzana od tyłu. Ćwierkania brzmiały jak i zamiast ćwierkać, ćwierkać. Dzieje się coś bardzo dziwnego, mruknął Benny. Sprawdźmy polanę. Pobiegli na leśną polanę, ale zamiast wiewiórek zbierających żołędzie, zobaczyli je idące do góry nogami po gałęziach drzew, z ogonami ciągnącymi się nad nimi. Dzień dobry, Benny, dzień dobry, Ruby, zawołała jedna wiewiórka, uśmiechając się, spacerując po gałęzi z łapami na korze i głową zwisającą w stronę nieba. Eee, dlaczego jesteś do góry nogami? Zapytała Ruby. Ja nie jestem do góry nogami, ty jesteś, zachichotała wiewiórka, rzucając żołądź, który łagodnie unosił się w górę, zamiast spadać. Benny spojrzał na Ruby. Albo śnimy, albo las zupełnie oszalał. Rubin znów powąchała. Czujesz to? To naleśniki. Podążyli za nosem do baru pani Mole, gdzie już zebrała się kolejka zwierząt. W środku stoły były zastawione parującymi talerzami, ale zamiast jajek i tostów na talerzach leżały spaghetti i klopsiki. Witamy na śniadaniu. Dzisiejsza specjalność to śniadanie za obiad za śniadanie, powiedziała radośnie pani Mole, nosząc okulary przeciwsłoneczne w środku i mieszając zupę butem. Benny powoli usiadł. Okej, to oficjalnie najdziwniejszy dzień w życiu. Zgadzam się, powiedziała Ruby, próbując nalać sok pomarańczowy z solniczki. Jakoś to działało. Po bardzo mylącym posiłku, który najpierw zakończył się deserem, wyszli na zewnątrz i prawie potknęli się o kozę jadącą tyłem na jednokołowcu. Przepraszam, powiedział uprzejmie, jadąc do tyłu. Stoisz w środku jutra. Czekaj, co? Zapytał Benny. Ale koza już odjechała oczywiście do tyłu. Ruby usiadła i westchnęła. Wszystko jest do tyłu. Poranek to noc, góra to dół. Najpierw deser. Jeśli tak dalej pójdzie, kto wie, co się stanie jutro.
Benny długo się zastanawiał. Może utknęliśmy w dniu do tyłu i musimy coś zrobić, żeby znów się przewrócić do przodu. Jak na przykład? Cóż, powiedział Benny. Może musimy robić rzeczy do tyłu, dopóki las się nie zresetuje. Ruby się rozjaśniła. Jak na przykład chodzenie do tyłu. Dokładnie. I mówienie do tyłu. I niejedzenie jedzenia. Oboje się skrzywili. Może nie to ostatnie, przyznał Benny. Więc spędzili resztę dnia robiąc wszystko do tyłu. Szli tyłem przez las, mówili o lech zamiast hello, a nawet czytali książki od ostatniej do pierwszej strony. Benny śpiewał alfabet od tyłu, podczas gdy Ruby podskakiwała do tyłu w kółko. Leśne zwierzęta patrzyły na nich, jakby to one były tymi dziwnymi. Tego wieczoru e, poranka wrócili do domku na drzewie Benny'ego i opadli na ziemię wyczerpani. Cóż, próbowaliśmy, powiedziała Ruby z opuszczonymi uszami. Właśnie wtedy niebo się przesunęło. Gwiazdy zgasły, a księżyc zakołysał się, zanim zniknął pod drzewami. Złoty blask rozprzestrzenił się po horyzoncie. Benny, wyszeptała Ruby. Czy to słońce? Wschodzące rano? Słońce wyjrzało jaśniejsze i cieplejsze niż wcześniej. Ptaki ćwierkały do przodu. Wiewiórki chodziły wyprostowane. Na śniadanie podano naleśniki. Zadziałało. Benny krzyknął, podskakując w górę i w dół. Ruby się uśmiechnęła. Znów obróciliśmy las do przodu. W miarę upływu dnia wszystko wracało do normy, cóż, tak normalnej, jak tylko las mówiących zwierząt może być. Tej nocy Benny i Ruby siedzieli pod gwiazdami, oglądając taniec świetlików. Trochę podobał mi się ten dzień do tyłu, powiedział Benny. Sprawił, że spojrzałem na świat inaczej. Ja też, zgodziła się Ruby, ale wolę, gdy kolacja nie odpływa. Oboje się zaśmiali, a las zapadł w spokojny, prawidłowy sen.